Cześć, z tej strony Max i dzisiaj gram sobie razem z moją siostrą w Minecrafta.
Cześć.
I tak, to więc musiałem wcześniej wziąć piasek i przepalić to na szkło, więc i tylko to zrobiłem. I teraz będziemy musieli tak, zebrać kamienie i przetworzyć je na lepsze rzeczy, bo widzicie sami dopiero co ten. Gaby się może zamknąć drzwi, proszę? I no. Tutaj damy sobie. I możemy zacząć kopać, więc coś tutaj zaczniemy kopać. O! O! Od razu węgla? A ja chciałem kamień. O, tam już jest kamień, dobra. To zbieramy. Oczywiście węgiel będę zbierać na pochodnie. Tutaj weźmiemy sobie więcej. I no. A miałem wam też poinformować, że dawno już nie grałem w Fortnite'a, dlatego że Fortnite mi się bardzo zacinał i inne takie rzeczy, ale wreszcie Fortnite mi zaczął chodzić normalnie, bo musiałem dać na inną wydajność i dostałem tyle rzeczy, że ho, ho, od ekipy Fortnite, więc jestem z tego bardzo zadowolony i pewnie w następnym odcinku nagramy filmik z Fortnite'a, więc nie mogę się doczekać. I no. Tutaj pęk, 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 pęk.
Będzie trzeba dać więcej drewna tutaj, bo w tamtym odcinku oj, przepraszam, w tamtym odcinku nie zrobiliśmy całej podłogi z drewna, więc w tym odcinku też się tym zajmiemy. Zrobimy teraz pochodnie. O, 16. To możemy tutaj jedno postawić, tutaj jedno postawić, tutaj jedno postawić i tutaj jedno postawić. Ok. I tak, teraz będzie trzeba robić lepsze rzeczy. Po co mi to? Po co mi to? Po co mi to? I teraz tak. Kill off. O nie. Mieczyk. Siekierka. I łopata. Dobra. I teraz możemy zacząć się brać za podłogę. Jeśli będziemy mieli jeszcze trochę czasu, to będziemy mogli jeszcze pójść do cave'a, jeśli znajdziemy. I... O nie. Co ja zrobiłem? Oczywiście później będziemy jeszcze się bardziej rozwijać, znajdować wioski i inne takie rzeczy. O, drewno. Trzeba pójść po więcej drewna. I mam jednego przyjaciela, który też nagrywa na YouTube. I on jest Anglikiem, ale możecie go zasubskrybować. On jest moim przyjacielem. Musicie po prostu napisać super, super Kurdan. Już zaraz wam napiszę. O tak się to pisze.
I jak to napiszecie, to od razu wam się wyświetli jego kanał. On robi tam czasami te filmiki z jego siostrą też, ale on ma, wiecie, starszą siostrę. I też chciał nagrać Hello Neighbor, ale teraz trochę się boi, bo to jest takie bardziej horrorowe, a mój przyjaciel nie lubi takich horrorowe gierki. I też będzie trzeba tutaj zabić trochę świń i krów, bo będę potrzebować trochę jedzenia. Chyba teraz będziemy mogli jeszcze ulepszyć trochę swój dom. Na przykład tutaj dając schodki i będzie ładnie to wyglądało. Spróbujmy. Czy tutaj są schodki? Są. Chyba tyle nam wystarczy. Będzie trzeba się podbudować trochę. Nie. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Bo wiecie, musi ten dom trochę wyglądać, wiecie, ładnie. I oczywiście będzie więcej takich odcinków z Minecrafta. Ale nam stykło! Ty! Idealnie. Teraz zobaczymy, jak to wygląda. No trochę lepiej już, trochę lepiej. A jeszcze nie mam łóżka. Zupełnie o tym zapomniałem. A. To trzeba dać tutaj.
Jest tutaj piasek, więc możemy go też tutaj wsadzić. No i tak, zobaczymy się w dzień. Widzowie, więc zdobyłem łóżko, poszedłem zaryzykować. No i zdobyłem trochę wełny i zrobiłem łóżko, więc możemy się przespać. Okej, dobra. Są tutaj mopki, trochę mopków. Siema! Punk! Naprawdę? Łowca to potworów, skoro ja tylko uderzyłem zombiaka jeden raz? Super! Co to było? To pewnie taki był rozrenderowany. Bierzemy więcej drewna. Idziemy. Tak. I tak. Możemy spróbować jeszcze znaleźć cave. Tylko potrzebujemy trochę więcej pochodni. Znaczy trochę pochodni, żeby oświetlić. Nie tak. 48. No i możemy teraz kopać. Pójdziemy do tego. Whip. Whip.
Jak tam, Masiu?
Dobrze.
Okej.
Szukam tego. Szukam Gabrysia cave'u.
To jest cave.
Nie wiem, jak to przetłumaczyć po polsku.
No.
Masiu, patrz, sobie gram sobą minecrafta. La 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 la, la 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 la.
Pokaż widzom.
La la.
Kopiemy, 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 kopiemy.
To jest i tak gumowe. Widzicie? To jest i tak gumowe. To nie da się nawet grać.
Oczywiście jak nam się teraz nie uda, to będziemy mogli zrobić to w następnym odcinku. Dalej kopać. Bo wiecie, może nam się dzisiaj nie udać.
Cały czas kopię.
A już...
Zła Gabi. Dobra Gabi.
Dobra, Gabrysia już...
Tą sowam mamę. Złą nie. Musi być dobra.
Okej, wiecie co? To kończymy już w następnych odcinkach.
I mama jest dobra.
Cave tutaj... Znaczy, jeszcze nie znaleźliśmy cave'u, ale pewnie niedługo
Mama jest dobra. Popatrzcie, mama jest dobra. Sadzimy sobie ją. I gdzie jest Max? O, tutaj jest dobry Masiu.
tutaj możemy to wyrzucić.
A tutaj jest dobry tatuś. Wszyscy rodzinka jest dobra.
Gabrysia, będziesz chciała się pożegnać?
No.
Dobra.
Ja miałam różowe spodenki, różowe bluzeczka. A tutaj takie zielone.
Dobra. Jeśli wam się spodobał ten filmik, to proszę o lajki, subskrypcję, oczywiście dzwoneczek, żeby was nie przegapił inny fajny film ze mną i z Gabrysią. Zaobserwujcie mnie na TikToku bymaks90. No i do zobaczenia.
I ze mną jak byłam w Polsce i lubiłam helikopter,
Dobra, Gabrysia, Gabrysia. Nie ma tego odcinka.
helikopter, helikopter.
Gabrysia, nie ma tego odcinka. Dobra. To więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
Pa!